Witaj, Max Love. Ten filmik będzie o incepcji, czyli świadomych snach dalszych stopni niż pierwszy. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Więc zaczniemy od tego. To jest linia jawy, którą się żyje. I z jawy zapada się w sen i śpi się. I teraz podczas tego snu można załapać świadomość. Można mieć świadomy sen, ale podczas tego snu również można znowu zasnąć i w tym śnie załapać świadomość. I to jest dla mnie pierwszy stopień snu. To jest dla mnie drugi stopień snu. I później z tego snu znowu w tym śnie można zasnąć. I to był trzeci. No i tak dalej, tak jak było w filmie, po prostu incepcja czwarty, piąty. I z mojego doświadczenia ja tylko pamiętam co najwyżej, że załapywałem świadomość w śnie drugiego stopnia. To też mi się ostatnio właśnie przytrafiło, dlatego postanowiłem nagrać ten filmik. Nigdy nie, nie znaczy może uzyskiwałem świadomość tutaj na wyższych stopniach, jeszcze jednak tego kompletnie nie pamiętam, więc nie mam świadomości tego, że miałem świadomość na przykład. Natomiast mam takie doświadczenie, gdzie się musiałem wybudzić chyba pięć razy, czy tam jakąś, du- dużo razy musiałem się wybudzić do momentu, aż się realnie wybudziłem i byłem, i byłem, i byłem na linii jawy. Ona Dary Dżungli, łajuza, która jest używana przez rdzennych mieszkańców Amazonii do ceremonii ze snami, również wspomaga jaśniejsze i bardziej świadome sny. Link znajdziesz w opisie. Teraz opowiem, jaki to był sen. To było coś takiego. Ja się położyłem spać, zasnąłem, miałem jakiś sen, który był bardzo podobny do tej rzeczywistości, w której żyję, ci sami ludzie, te same miejsca, to było wszystko bardzo podobne. I w tym śnie poszedłem spać. I gdy poszedłem spać, zasnąłem i miałem sen, w którym załapałem świadomość, że to sen, ale dopiero w momencie, gdy ja tam spotkałem Karolinę i Karolina mi coś powiedziała i ja mówię, o kurde, to jest sen, ja muszę się w ogóle wybudzić i muszę to nagrać na dyktafon, ponieważ ja zawsze przy łóżku mam dyktafon i nagrywam te sny. No więc wybudziłem się wtedy z tego snu, z tego snu drugiego stopnia i będąc w śnie pierwszego stopnia, wziąłem dyktafon i nagrałem to, co mi się tu śniło, czyli to, co Karolina powiedziała. I później w tym śnie pierwszego stopnia, że się obudziłem tu tak jakby, ale dalej śniłem z tego poziomu, więc Yy, była Karolina i yy, ja jej mówię, słuchaj, miałem świadomy sen yy, i nagrałem coś takiego i ty w tym śnie powiedziałeś to i to. Ona mówi, dokładnie to się zgadza, to co ci powiedziałam. I w tym momencie ja się kapnąłem, że to, co się dzieje, to jest sen, że ja jestem w śnie pierwszego stopnia. Więc mówię, aha, czyli ja nie mam nic nagrane, jeśli z poziomu jawy, no to ja się muszę wybudzić i nagrać to na dyktafon. Więc się wybudziłem z tego snu, przeszedłem w stan jawy i nagrałem to na dyktafon. Po czym spotkałem się rano z Karoliną i jej powiedziałem o tym całym śnie i powiedziałem o tym, o czym ona mi powiedziała. Ona mówi, to się dokładnie zgadza. I teraz taka ciekawostka, jaka ma miejsce. No bo gdy się już załapuje tu świadomość, to ma się pewien poziom takiej, można powiedzieć, wszechwiedzy. Wie się dużo rzeczy. Jeśli w, w świadomym śnie zada się jakieś pytanie, no to bardzo prawdopodobne, że przyjdą odpowiedzi, tak na kliknięcie. No i w ogóle jest, jest wyższa percepcja. To jest tak, jak oni tam, buddyści inni mówią, że jeśli się w śnie robi jakąś praktykę, to ona jest co najmniej tam dziewięć razy efektywniejsza niż jeśli to się robi na jawie. No i z kolei, gdy ja załapałem tą świadomość w tym śnie drugiego stopnia i zacząłem to w taki sposób jakby obserwować, aha, co ja myślę, bo ja tego typu rzeczy, na przykład jakie mam myśli, jak mam świadomy sen, i sobie uzmysłowiłem, że jestem, yy, jestem bliżej poziomu postrzegania tak, jak postrzega absolut, czyli tak jak ja mam w tych takich moich głębokich medytacjach, co się też dzieje, typu na przykład z zapaleniem trawy mogę mieć, wchodzę w taki stan, gdzie przechodzę poziom ludzki, czyli załóżmy jawa jest poziomem ludzkim, a sny by były poziomami jakimiś dążącymi do absolutu. No i w tych medytacjach ja po prostu mam taki stan, gdzie jestem w stanie absolutu, postrzegania tak jak absolut i wtedy jakby jest jasne, że nie ma, nie można określić przyczyny i skutku. Jakby no tam się wszystko rozpuszcza. Tam jeśli mam jakieś napięcia w tym, na tym poziomie ludzkim, no to jeśli wejdę w absolut, no to rozpuszczam te wszystkie napięcia, które, które stworzyły się w poziomie ludzkim. Po prostu absolut to absolutnie rozpuszcza, można by powiedzieć. I to mi dało takie zrozumienie, że idąc pewnie do trzeciego stopnia snu, mając świadomość, to je, jeszcze bardziej był, był w absolucie, w czwartym jeszcze bardziej jakby, że te kolejne poziomy snu przesuną moją świadomość w stronę świadomości absolutu, aż do, myślę, całkowitego zatracenia w ogóle postrzegania siebie jako, jako tej jednostki tu funkcjonującej na jawie.
Teraz kiedy w ogóle mi się przytrafiają takie w dużej ilości świadome sny pierwszego czy drugiego stopnia? Więc jestem zwolennikiem czegoś takiego jak zupełnie takie spontaniczne, bez robienia wysiłku, aby coś wyszło, szczególnie w tego typu rzeczach. Więc jedna z moich metod to jest po prostu praktykowanie bycia pomiędzy jawą a snem. I albo tu dam gdzieś, gdzieś tam linka, albo pod spodem w opisie filmu jest link do innego filmiku, gdzie ja tłumaczę moją technikę do wchodzenia między jawę a sen. I im więcej się praktykuje tą praktykę bycia pomiędzy jawą a snem, tym samym więcej pojawia się świadomych snów. Tak zupełnie, absolutnie spontanicznie nagle załapuje się świadomość i aha, o, to jest świadomy sen. Na początku może być jakaś ekscytacja, później już im więcej tego występuje, nie ma ekscytacji, tylko typu można wykonać sobie na przykład jakieś zadanie, które się wymyśliło, żeby w świadomym śnie zrobić, obserwować swoje myśli, dostać odpowiedzi na jakieś pytania lub zacząć tak dość yy, s, tak konkretnie zmieniać rzeczywistość tego snu. Inny sposób to jest spontaniczny, to nawet nie jest praktyka, bo tutaj to w wyniku tej praktyki pomiędzy, bycia pomiędzy jawą a sen, jakby efekt uboczny jest świadomość snów. Tak to można powiedzieć. Natomiast inna rzecz, która też się dzieje spontanicznie u mnie, to jest wtedy, kiedy zaczynam rozbijać bardzo jawę i sen. Czyli normalnie jest takie przyzwyczajenie, że jest sobie jawa, później jest sen, jest jawa, jest sen, jest jawa, jest sen. I to jest dzień, noc, dzień, noc, dzień, noc i tak dalej. To jest taka rytmika, która jest bardzo, przynajmniej dla mnie, trudna do uzyskiwania świadomych snów w nocy, ponieważ to jest taka rutyna, że jakby system wie, że tu jest jawa, tu jest sen, tu jest jawa, tu jest sen i on nie załapuje tu jakby tej świadomości z jawy, tak by można było powiedzieć. Tak, tak to powinno być takie kreskowane. Natomiast kiedy ja wracam z podróży, to teraz zrobię inną podziałkę, że to jest dzień, noc, dzień, noc, dzień, noc. I ja mam porozbijane cykle dnia i snu, czyli wchodzę przez to w spontaniczny sen polifazowy i to wygląda tak. Jest jawa, jest sen, jest jawa, jest sen. I tak po prostu to wygląda zupełnie dziwnie i przez tą kompletną nieregularność Tych, kiedy jest jawa, kiedy jest sen względem dnia i nocy, to powoduje, że zawsze może być jawa i zawsze może być sen i załapuję łatwiej świadomość w snach też zupełnie spontanicznie i wtedy mi się przytrafiają świadome sny tego drugiego stopnia, czy tam wybudzania, bo poszedłem w sny gdzieś dalej i się wybudzałem z iluś snów we śnie po prostu. Są te metody takie typu, jak Castaneda mówił, obserwuj dłonie, obserwuj dłonie, tylko że to, co ja zauważyłem, to najlepiej, jeśli coś chcesz robić, taki ten sprawdzenie rzeczywistości, taki check reality, to jest wybrać taką czynność, którą bardzo często powtarzasz w ciągu dnia. Czyli na przykład ja kiedyś sobie robiłem coś takiego, że gdy otwierałem kluczem jakieś drzwi, no to wtedy robiłem, czy to jest sen, czy to jest jawa. No bo to jest czynność, którą spontanicznie wy- wykonuję ileś razy dziennie, każdego dnia zazwyczaj. I potrafiłem na tym check reality powiedzieć, o kurde, to jest sen. Puch, i mieć świadomość od razu we śnie. Inne takie coś, co robiłem kiedyś, było tak, że tam, gdzie siedziałem, to było lusterko obok. I ja się często patrzyłem w to lusterko. Więc yy, zrobiłem sobie, że jak się patrzy w jakiekolwiek lustro, czy odbicie w szybie, czy coś, gdzie widzę siebie odbitego, to wtedy robię check reality. No i to, że spontanicznie miałem to lusterko i to odbicie, więc to też się nieraz zdarzało, że we śnie widzę odbicie i mówię, o kurde, to jest sen, bo w ogóle ta twarz, którą widzę, to nie jest ta, ta twarz tu z tej jawy, to jest inna, ale to jestem ja i od razu na przykład wiedziałem wszystko o, o tym życiu, które tam żyję w tym śnie, kim jestem, jak mam na imię, jakby wszystko, cały, cały, wszystkie informacje z pamięci tamtej, yy, nie wiem jak to nazwać, ta, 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 tamtego mnie. Inny sposób obecnie, który ostatnio wytestowałem i od razu mi się trafiło, że w nocy już to było, no to teraz ciągle patrzysz na telefon. No i sobie rób, jak wyciągasz i patrzysz na telefon, to jest sen, czy to jest jawa. Ja sobie pomyślałem, przecież ileś razy dziennie patrzę na ten telefon, no to to jest idealne, bo w śnie też muszę patrzeć. No i y, zrobiłem to dwa czy trzy razy tego dnia, co wymyśliłem i, <clears throat> i w nocy biorę telefon, patrzę, mówię, kurde, ale w ogóle jakie mam małe, dziwne ikonki na tym telefonie, nic nie widać, tylko się nie kapnąłem, że to jest sen, tylko zdziwiło mi te, te ikonki i jakby z pamięci klikałem, wiedząc, gdzie jest która ikonka, ale to też jest dobre w obecnych czasach do takiego check reality, żeby załapywać świadomość w snach. No i to by było chyba na tyle w tej kwestii świadomych snów wyższego stopnia w incepcji.